E, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj taki troszkę poważniejszy temat. E, na początku października zbiegają się nasze dwie rocznice. To jest jedna, to jest trzydzieści dziewięć lat małżeństwa. E, no przedtem było jeszcze kilka lat podchodów, no ale od pieczątki trzydzieści dziewięć i cztery lata, to co pewnie bardziej Państwa interesuje, cztery lata na Cyprze. Zamkniemy w październiku. Cztery lata, gdzie został nas COVID, lockdowny i cztery lat, przez cztery lata nie ruszaliśmy się nawet na jeden dzień z Cypru. Więc dzisiaj troszeczkę też Państwu opowiemy o naszych refleksjach. Czy ten wybór Cypru na zamieszkanie był trafny, jakie widzimy tu plusy, jakie minusy. No jak wszędzie są minusy, to, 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 to jest zrozumiałe. Na początku troszkę o nas. Państwo, panie zwłaszcza, tak, się skarżycie, że ja nie daję dojść do głosu Ines.
Nie, to prawda.
Że, że, to nieprawda, że, no ale ja zaraz wytłumaczę dlaczego.
Prawda.
Wręcz, że jestem cham. Więc proszę Państwa, u nas w małżeństwie jest absolutnie podział od x lat. Ines jest od takich globalnych pomysłów, a ja jestem od realizacji. W związku z powyższym, na przykład jeśli robię jakieś programy tematyczne, no jakby chociażby wyemitowany niedawno Kurion, to Ines już się, że tak powiem, informacjami dla niej niepotrzebnymi nie męczy, a ja dla Państwa zdobywam jakąś tam wiedzę o danym tam miejscu, które zwiedzamy, i w związku z powyższym ja więcej mówię. No tak to wygląda. Tak, tak wygląda? Tak wygląda.
Tak, to tak wygląda.
No. Z kolei jak idziemy do, do jubilera, to Ines mówi, a ja nie mówię. Ja się trzymam tylko za portfel.
E.
To, to ta, taki jest u nas podział pracy.
Dawno nie byliśmy u jubilera, mój drogi, dawno. A wiecie dlaczego? Dlatego, że mnie przestało to interesować, autentycznie.
No dobrze, i teraz te, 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 to nie jest prawda oczywiście, ale no okej, dobra, wierzymy, my, my mężczyźni wierzymy w takie drobne kłamstwa.
Autentycznie odpuściłam.
Nie są, no dobrze, nie kłamstwa, koloryzowanie naszych dam. E, I teraz tak, no powiedzieć, aha, no już o, przecież o to opowiadaliśmy, jak się tu znaleźliśmy. Proszę Państwa, przede wszystkim tak, pozbyliśmy się kredytów, pozbyliśmy się nieruchomości, e, pozbyliśmy się w większej części mienia.
Coś tam nam zostało, plus walizki z ciuchami i stwierdziliśmy, że Cypr jest dla nas najlepszą lokalizacją.
No nie, no miałam propozycję pracy, więc to z tego jakby z tego się zaczęło.
No też była, też była propozycja, ale, ale wynaj-, Cypr nam, że tak powiem, właśnie tutaj podpowiadał, odpowiadał, bo a, i to jest plus Cypru, pogoda. No tu jest ciepło, zawsze ciepło, nawet te zimy tutaj to są. No oczywiście my już się z, z, troszkę zamieniliśmy w Cypryjczyków, nam w zimie jest zimno, ale dla Państwa tu przyjeżdżających z Polski w dalszym ciągu tu jest ciepło. Jest fajnie, pogoda jest fajna. Jak jest gorąco, to zawsze można wleźć do morza, do basenu, włączyć klimatyzację. No tym się różni to od Polski, że tu jest słońce prawie cały czas. No dobra, i teraz tak. Co, co, co po tych czterech latach możemy powiedzieć? Ja nie żałuję przeprowadzki tutaj, absolutnie.
Ja też, absolutnie.
Absolutnie. My jesteśmy przyzwyczajeni do, no, w pewien sposób do samotności, że z sobą tylko żyjemy, ale powoli tu się pojawiają Polacy, którzy, no, mam nadzieję, że troszeczkę dzięki nam ściągają na Cypr i robi się coraz przyjemniej, jest się z kim spotykać, pogadać. E, proszę Państwa, i teraz co? No, zacznijmy od plusów może, bo tych minusów to i tak będzie mniej, ale od plusów. No to o pogodzie powiedziałem. Co byś chciała powiedzieć?
Plusy e, niewątpliwie e, styl życia, jakby tak, na, na, na to, co mnie odpowiada osobiście na Cyprze. Spokój.
U nich się to nazywa siga siga, czyli powoli, powoli, jeśli coś możesz zrobić jutro, to po co dzisiaj?
To tak.
Troszkę to na początku denerwuje, później już człowiek w ten rytm wpada i no może, no może jak chodzi człowiek po urzędach, to może trochę dłużej odpowiada, pewnych rzeczy człowiek nie rozumie, ale to po prostu trzeba po prostu polubić.
Pierwsze pół roku denerwuje. Później już.
Na, na, na logikę się pewnych rzeczy tutaj nie da, nie da rady.
Taka cypryjska logika tutaj jest.
Taka cypryjska logika, cypryjska logika.
Tak. <laughs>
Generalnie, znaczy tak, no, co jest bardzo istotne dla nas, ale to chyba dla wszystkich Państwa, bezpieczeństwo.
No tak, no to, to, to też dla mnie jest bardzo ważne, dlatego że my możemy spać zupełnie, mieszkamy w willi i możemy spokojnie mieszkać, spać tutaj ciągle z otwartymi drzwiami i oknami. I, i, i spokojnie, nawet jeśli ja zam, nie zamknę czegoś, pojedziemy na miasto i, i za, nie, nie zamkniemy nawet drzwi, to ja wiem dobrze, że nikt tutaj nic nie weźmie i nigdzie nie wejdzie.
Czy, proszę Państwa, też żeby powiedzieć, że tak, że w ogóle na przykład nie ma kradzieży, oczywiście to jest nieprawda, jak wszędzie na świecie jakieś kradzieże są, tylko generalnie te kradzieże na ogół się wydarzają tam, gdzie mieszkają Rosjanie. E, I tu ja mówię o takich kradzieżach, no kradzieżach, gdzie mieszkają Rosjanie i wiadomo, że mają pieniądze w domu, że mają jakieś tam złoto w domu i okradają ich też Rosjanie. Em, tutaj jest dużo, dużo dosyć i Rumunów, i Bułgarów.
No oni pracują w, na ogół w knajpach.
E, w knajpach, na polach, no takie tam na, na, na budowach i generalnie no, oczywiście jeśli człowiek chce mieszkać za, za pół darmo w rejonie, gdzie oni mieszkają, no to jeśli nieopatrznie człowiek zostawi otwarty balkon na parterze, no to i, i przy okazji położy, nie wiem, laptop, komórkę na stoliku przy oknie, no to może ktoś przeskoczyć przez ten balkon i to ukraść.
Tak.
Ale to tylko w takich miejscach się odbywa i to też nie jest coś tutaj nagminnego. Tutaj można z plikiem euro chodzić okrągłą dobę, włącznie z nocą, machać tym plikiem, nikt nie zaczepi, nikt nie rusza.
No, mi się wydaje, że trzeba powiedzieć jako plus też, że y, człowiek tutaj się nie martwi o to, że musi wyjechać koniecznie na wakacje. E, prze, tak, przez cztery lata mnie wręcz denerwowało już i denerwuje, że ja mieszkam cały rok na wakacjach.
No tak, bo mieszkamy na wakacjach, no de facto.
<laughs> Kiedy?
Znaczy nie, no bardziej cię denerwowało to, że ty mieszkasz w miejscu, gdzie ludzie przyjeżdżają na wakacje. Tu wszyscy naokoło wypoczywają, a, no, a my, no, załóżmy, pracujemy.
A my pracujemy, tak jest.
Ale, ale ta praca też jest taka, że proszę Państwa, no, my mamy zdalną pracę, tak? No ja troszkę tutaj przy nieruchomościach, wiadomo, trochę, tro, trochę człowiek pojeździ, ale to mi się wydaje, że w, w moim wieku, no bo jesteśmy emerytami, tak?
<laughs> To ty jesteś emerytem, ja jeszcze nie.
A to, a, no nie, tak, no, no tak, no.
To, ta emerytura, którą ja dostaję, nie można nazwać emeryturą.
Znaczy i, i, Ines, Ines dostaje, tak, dostaje emeryturę, także na pałeczki wystarcza, tak, do uszu, tak?
<laughs> Tak, do, do uszu.
Troszkę się martwiliśmy, że na pałeczki wystarcza, na waciki nie, ale od, od kiedy ja dostałem emeryturę swoją, to i na waciki też wystarcza. Na więcej nie, ale na pałeczki, waciki tak. Więc, proszę Państwa, więc tutaj no, zdalną mamy pracę i generalnie fajnie tą pracę można połączyć również z wypoczynkiem, no bo nie wiem, no, pracujecie pół dnia przy, przy laptopie czy telefonie, później na pewno można na kilka godzin skoczyć na plażę, czy, czy, czy na chwilę wejść do basenu, który mamy tu, e, zawsze jest pod bokiem. E, I to, i to jest, i to jest bardzo fajne. Bez, czyli tak, pogoda, bezpieczeństwo, ludzie. Proszę Państwa, no ludzie, Cypryjczycy, no nie zaprzyjaźnicie się z nimi, to od razu mówię, oni są dosyć specyficzni, bardzo hermetyczni.
Ale tak jak już mówiłem w innych programach, jeśli coś się dzieje, zawsze pomogą. To jest olbrzymi plus. Zawsze pomogą, przy tym nie wyciągają ręki, żeby tam jakieś im apanarze za to wszystko dać. Moim zdaniem są serdeczni. No ja jako przykład podam, ostatnio o Ines nie mówiłem, ale wypadł mi portfel w, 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 w sklepie. No, dziesięć minut jazdy stąd samochodem. No to ja tu podjechałem pod dom, patrzę, nie mam portfela, aha, wypadł. No, w portfelu dwadzieścia pięć euro, dowód osobisty, prawo jazdy, karta bankomatowa. No więc szybciutko z powrotem do sklepu, lecę do, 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 do kasy, mówię, że tu mi tam wypadł portfel. Proszę, kasjerka mówi, proszę iść tam, tam na górę do kierowniczki, tam coś jest. No, poszedłem do kierowniczki, w tym czasie ja już telefony zacząłem, tylko nie odbierałem, zacząłem dostawać. Poszedłem do kierowniczki, kierowniczka wyciągnęła z sejfu portfel, mówi, proszę pana, tu jest dwadzieścia pięć euro, czy się zgadza? Zgadza, dokumenty są, są, karta bankowa jest, ja odbieram telefon, bo z, z, znowu dzwonią, a to już z Cyprus Banku wystawcę kart, karty. Dzwonią, czy wszystko jest w porządku, czy odzyskałem kartę i tak dalej. Okazało się, że w sklepie jak znaleziono portfel, zobaczyli, że jest karta, oni sami od razu zadzwonili do banku z informacją, że taka rzecz się dzieje. I z banku natychmiast oddzwonili do mnie, no czy trzeba blokować, czy nie.
Żeby zablokować pewnie jakby co, tak, tak.
No generalnie, proszę Państwa, no, w Polsce chyba absolutna rzadkość. Ani jedno euro nie zginęło. Wszystkie dokumenty, ten telefon do Cyprus Banku.
No i jeszcze oczywiście to, co mnie tutaj cieszy, to no medycyna. To jest...
Tak, to jest istotne.
Daj ja powiem coś w końcu.
To Ines na okrągło, a ja o konkretach. Proszę. Słucham.
Mój temat medycyna.
Estetyczna?
Nie, nie estetyczna, póki co nie zajmuję się tą medycyną.
Nieestetyczna.
Chodzi, chodzi o to, że e, no zachciało, zachciało nam się zrobić takie badanie krwi.
No dobra.
E, oprócz tego, że tam dwa lata temu zrobiłam operację oka.
Znaczy, żeby by Państwo może, by, jeśli dla tych, którzy pierwszy raz nas oglądają, jesteśmy tutaj jako emeryci, polscy emeryci, jesteśmy dopisani do ich systemu ochrony zdrowia. I mamy te same prawa, które przysługują no, obojętnie każdemu Cypryjczykowi.
No.
I teraz dalej.
No i e, Medycyna tutaj jest jakby, ja myślałam, że będzie o wiele, o wiele gorzej, naprawdę. A okazało się, że no, Polsce do Cypru daleko, szczerze mówiąc. Tak jak e, krew oddawaliśmy, to było nie przerywaj mnie, bo ja mogę zapomnieć później, będzie problem.
To proszę, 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 proszę. Tylko szybciej.
Zaraz, no bo to właśnie nie dajesz mi.
Państw, pań, państwo usypiają.
Nie usypiają, bo to ty, ty jesteś to nieusypianie państwa.
No dobra, okej. Dobra.
W, w każdym bądź razie e, poszliśmy, oddaliśmy krew, e, dostaliśmy skierowanie, oczywiście za skierowanie zapłaciliśmy tylko dwadzieścia z czymś.
Nic nie zapłaciliśmy. No i tu, i to jest właśnie cała Ines, no.
No,
Krótko, od naszego domowego lekarza dostaliśmy skierowanie na badanie krwi.
no,
Rano, rano, zaznaczam, ósma trzydzieści czy któraś, pojechaliśmy do tutaj e, laboratorium, e, które no właśnie jest dla ubezpieczonych. Pobrano nam krew i zapłaciliśmy, bo tu się za to, za takie rzeczy się płaci, zapłaciliśmy łącznie za dwie osoby dwadzieścia pięć euro, z tym, że to były full takie badania, tam z cholesterolem, z cukrem, z tym dla mnie tam tym P S, pełna morfologia.
pobrano.
No i słucham dalej.
No, nawet śladu nie ma. To jest ważne dla mnie przy oddaniu krwi. To jest raz, a po drugie mm, bardzo szybka in, in, interwencja jakby lekarza, tak? Było już wieczorem, już wieczorem lekarz zadzwonił, że są wyniki, bo my jeszcze ich nie mieliśmy, ale on już miał i powiedział, co, co nam, co nam jest, wypisał recepty i, i, mieli, i już poszedł Michał jakby do apteki tutaj obok nas, wszystko wykupił i, i tyle.
Znaczy kró-, krócej. Po południu, że są wyniki. Znaczy nie, i wypisał już, wypisał, tak wypisał i... Czyli generalnie, proszę Państwa, nie wiem, w ciągu tam, no, powiedzmy sobie, nawet nie dziesięciu godzin, to może osiem godzin było od pobrania krwi, były wyniki, był telefon właśnie, tak jak Ines mówi, zwrotny od lekarza, że, że wyniki są takie, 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 takie le-, lekarstwa takie, takie i proszę iść do apteki sobie pobrać, bo już wypisana jest recepta. To tutaj, tak jak mówiłem, kiedyś działa tak jak w Polsce. Ja idę do lekarza, podaję swój yellow slip, czy numer, czyli prawa pobytu, taki, to jest taki mój dokument. I na tej bazie oni tam, prawda, patrzą, a jest recepta, proszę lekarstwa, lekarstwa. No. I to jest zasadniczo druga przygoda z, z tutaj z medycyną.
No, nauczyłam się na przykład e, żyć na spokojnie. To też, to też jest bardzo ważne dla mnie.
Ach, no to o medycynie kończymy i teraz właśnie.
Tak, medycynę kończymy.
Bo tam już my jakby do medycyny nic nie mamy, no.
Skończyliśmy. Znaczy ge-, generalnie tak, żyje się tu, tu nie ma napięcia.
Nie chodzimy.
Tu nikt nie patrzy, jak Państwo jesteście ubrani. E, ubieracie się de facto, jeśli chcecie jakoś się tam super, hiper, to tylko dla siebie, bo nikt na to uwagi nie zwróci. Jak, jak?
<laughs> Co, co mnie bardzo, tak, bardzo mnie sprawia to nie, dużo nieprzyjemności, że dlatego, że człowiek by chciałby ładnie wyglądać, pójść tam na, na kolację, na obiad czy coś, a tam przychodzisz i tam kurczę wszyscy te w szortach, te Anglicy też szorty, babki ubrane są prawie że jak w halki domowe w, w Polsce, gdzieś na Śląsku.
Z jednej strony, tak, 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 tak.
No w każdym bądź razie.
No, nie, nie, no to, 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 no to już przesada.
No nie, kochany, te, no takie w kwiatki, w takie kwiatki, w takie, no takie guziki.
Akurat Śląsk jest, jakie, no, kogo ty w halkach? Dobrze, umówmy się, Anglika można na ulicy poznać na, na, na kilometr z powodu, no nie, nie tylko oczywiście um, urody, ale również stylu ubierania się, więc, <laughs> więc to, ale to nic ze Śląskiem nie ma wspólnego.
Ze Śląskiem, <laughs> no u mnie to kojarzy się ze Śląskiem.
Nie, to no, te, takich, koszmar, takich koszmarków yy, na Śląsku nie ma, absolutnie.
<laughs> A na Śląsku nie ma, tylko dobrze, broni Śląsku, no dobrze, ja też będę bronić, bo
Ale generalnie jest to, że z jednej strony z jednej strony olbrzymi plus, że nikt was nie obserwuje, nikt was nie ocenia.
stęskniłam się za Polską.
Jak jesteście ubrani, można sobie chodzić jak się chce. Z drugiej strony, no tak jak Ines mówi, no dla dam, dla mnie nie, ale dla dam no może ten element taki istotny, że sobie tam nowy fatałaszek i chcia, chciałaby dama, żeby ktoś ją tam popodziwiał. No tu, tu nikt za specjalnie nie popodziwia. No.
Tak.
Ja kupuję jedną, co rok jedną klapkę z nowej kolekcji, tak? Jedne, jedne klapki, stare klapki pozostają do domowego użytku, a nowe chodzę przez okrągły rok i w następnym roku kupuję z nowej kolekcji nowe klapki.
Następny. <laughs> Dobry.
<laughs> Jedną czy dwie pary shortów i tak dalej. Czyli generalnie, no widzicie, no to są, to są, to są plusy. Co jeszcze o plusach można powiedzieć?
Nie no, plusy, no plusem też jest, że człowiek tutaj uczy się jakby wypoczywać, tak? Nie biegać, nie...
Dystansu, dystansu, nie ma tej, nie ma, nie ma, nie ma pogoni.
Tak.
Tu, i tu, znaczy to, to co wkurza u, u Cypryjczyków, na początku na pewno bardzo, później to już człowiek się przyzwyczaja.
I za-, zaczyna być sam Cypryjczykiem, no.
No może nie do końca, ale to tutaj tak, no Cypryjczycy żyją kawą, tak, oni, oni już mówiłem o tym, wspominałem, oni alkoholu tam prawie nie piją. Jeśli już, to jakieś tam piwko, jakiś tam long drink, ale na ogół kawa. Kawa jest pita x razy dziennie. Oczywiście kawa to nie jest to, że tam się usiądzie człowiek, kawy się napije, no przy kawie się rozmawia. W związku z powyższym, no jeśli urzędnik wypije pięć kaw e, dziennie i przy okazji jeszcze porozmawia, to nieraz jest ciężko coś załatwić.
To nieraz jest ciężko coś załatwić, no ale to do tego się również można przyzwyczaić.
No, no.
Jest to wkurzające, oczywiście jest to wkurzające, bo ja jestem przyzwyczajony, że przychodzę to, to, to i tak, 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 a, a tu, a tu, a tu, no nie, no zaraz, chwilę, za, za moment, no tego.
A może w poniedziałek.
Tak, bo człowiek dzwoni, tam no, leje mi się woda z sufitu, no, no to niech pan tam palcem dziurę przytka, dzisiaj dojedziemy.
<laughs> No nie było u nas takiego czegoś, no.
No ja żartuję, ale mniej więcej tak tu jest ze specjalistami em, cypryjskimi. E, no co z plusów?
Plusów dużo jest, no przyroda cudowne, morze cudowne. Eee,
Czyst, czyste morze, czyste powietrze, moi, nie, no wszędzie, wszędzie jest czyste.
absolutnie, no przynajmniej tutaj u nas czyste morze.
E, moim zdaniem e, przyroda też jest e, tutaj wspaniała, zwłaszcza jak się wjedzie tutaj w, na Podgórze i góry Trodos, te wsie klimatyczne cypryjskie, winnice, gdzie można na jakieś tam degustacje skoczyć.
No Państwo pewnie oglądali, no.
Tak, no to już to, to tu nie będziemy. Dobra, co mnie się nie podoba? Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że jesteście na tyle majętni, że na przykład nie chce, nie chce Wam się gotować w domu, tak? I załóżmy stać Was na codziennie, żeby pójść do restauracji na obiad, no czy na kolację powiem. No tu mamy wąskie gardło. To mamy bardzo wąskie gardło, dlatego że, że no mamy tawerny e, z identycznym menu.
Dokładnie.
Wszystkie tawerny mają identyczne menu. No jeśli tam coś jest jedno czy drugie, to inne, to no, aż jestem zdziwiony. Eee, no i co? I co mam? Mamy frutti di mare, czyli ryby, owoce morza. No z owoców morza to tutaj takie rzeczy, które faktycznie są godne polecenia, to ośmiornice. Z tym, że pamiętajcie Państwo, na Cyprze zjeść świeżą, tutaj łowioną ośmiornicę, to też jest bardzo ciężko, bo osiemdziesiąt procent ośmiornic jest mrożone, tak jak do Polski, jest przywożona, mrożona, mro, przywożone, mrożone. No wiadomo, krewetki tu nie występują, więc też mrożone, czyli ryby. No ma, ryby oni podają, no tak w, naj, w najprostszy sposób, no, czyli na, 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 na ruszt yy, czy na patelnię i do widzenia, bez żadnej finezji. No i mamy, kręcimy się w, w obrębie kilku dań cypry, tych no nie cypryjskich, bo to, to cypryjska, kuchnia cypryjska dorobiła się może trzech dań. W, w obrębie kuchni greckiej, takich tawern, do których by się chciało pójść i się wraca, no jest dosłownie na palcach jednej ręki można policzyć.
Jeszcze z kuchni włoskiej, no na przykład w Pafos, to, to możemy jako przykład dać, to jest jedna, jest faktycznie dobra restauracja, a reszta to, no to dobra, nie będę mówił, e, mimo że ich jest kilka. O chińskich restauracjach, orientalnych, to, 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 to już jest w indyjskiej, to, to w, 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 w Protaras w jednej byliśmy do dobrej, a reszta koszmar, chiński to budka wietnamska w, w Polsce jest w ogóle zjawiskowa w porównaniu do, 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 do tego, co tu się dzieje, jeśli chodzi o chińską kuchnię.
Znaczy,
Jest jedna, jedyna knajpa tajska przyzwoita i to wszystko. I to wszystko, także albo jecie na okrągło to samo w tych restauracjach, no albo i tyle, no, no, no. No to, to dla mnie to jest wąskie gardło. No oczywiście tu wszystko można dostać, przyprawy sprzedają, e, mięsa,
o, problem, znaczy minusem jest jeszcze to, że na przykład ja e, bardzo jakby, no, poważnie odnoszę się do e, jakości mięsa, szczególnie e, wołowiny. Z wołowiną tutaj jest problem. I kupować wołowinę muszę w Alfa i Omedze. To jest taki duży sklep typu naszego super, super, tak.
znaczy importowano inaczej, to żeby już skrócić męczarnię. Woło, wołowina, znaczy generalnie wołowina, wołowina, e, mimo że ładnie wygląda, wołowina cypryjska jest niezjadliwa.
Zamrożoną muszę kupować, tak. Twarda po prostu jest, no.
No co by się z nią, z niej nie robiło, to jest twarda i nieraz ma specyficzny smak, e, czyli pozostaje importowana wołowina.
Lub wieprzowina, wyśmienita.
Wieprzowinę mają wyśmienitą, no i baraninę mają wyśmienitą.
Wyśmienita. Tak, te mięso to są.
Kurczak jest taki medium e, jakościowy, ale generalnie, proszę Państwa, praktycznie wszystko tutaj w sklepach można dostać. Jest to kwestia tylko umiejętności, których moim zdaniem, jeśli chodzi o moje umiejętności kulinarne Cypryjczyków, to oni ich praktycznie nie posiadają. Mówię, pojedyncze miejsca, gdzie faktycznie z przyjemnością człowiek chodzi, reszta dramat.
No może w domach babci gotują dobrze, no.
Ale oni nie przy, ale oni nie używają przypraw. No, przyprawa to jest sól, e, podobno.
I oregano suche.
E, sól, e, oliwa z oliwek i e, nawet pieprz nie bardzo. I co? I cytryna. O, o, koniec, szluz, do widzenia. Mięsa przed grillowaniem się nie marynuje tutaj, więc, no więc jest jak jest. Dobrze, to jest minus, ale to, to Państwo, te, ten minus to, to dla nas minus, tak?
To dla nas minus, tak.
Bo na pewno jak Państwo tu przyjeżdżacie na wakacje, chodzicie po tawernach, to zawsze na wakacjach jakoś inaczej się te, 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 tą sztukę kulinarną danego kraju inaczej odbiera. Fajna pogoda, troszkę wina i to nawet te suche kotlety schabowe tutejsze wchodzą.
E, no co, co, co z minusów? No często
No właśnie szukam w swojej głowie, jakie jeszcze są minusy.
trzeba, trzeba ponarzekać, trzeba ponarzekać, no.
No, nie ma minusów. Ja cały czas jeszcze chodzę szczęśliwa z powodu takiego, że jeśli coś, aby coś, to ja za trzy godziny mogę być w Polsce.
No tak, no tu faktycznie.
Bo to jest, to jest jeszcze też uspokajające, bo Boże, co to jest trzy godziny?
No, czy w Polsce, czy...
No aha, pięć, tak? Tak, tam, e, póki tam jakieś bagaże, coś. No ale to jest po prostu dla mnie, Państwo nie wiem, ile teraz macie stopni, my mamy no, z dwadzieścia siedem, osiem.
Tak, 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 tak.
E, w morzu nie wiem, w morzu kąpią się spokojnie wszyscy, ale ja, ja nie kąpię się, bo dla mnie to jest za zimne. Ale chodzi o to, że ogólnie rzecz biorąc, minusów ja nie mam.
Aż takich, takich nie ma.
Tak.
Moment, ja sprawdzę, czy się nagrywa. Dobrze. Czyli minusów, minusów po czterech latach za specjalnych nie dostrzegamy. O ludziach powiedzieliśmy, o lecznictwie, o tym, o tym, o tym, co. Proszę Państwa, teraz tak, no wiadomo, pojawia coraz częściej, no.
No, nie, że, że, ja, ja, że ja stałam się spokojniejsza.
A, no Ines się wyciszyła, tak. No ja się te, ja, aha, no proszę Państwa, ja lubię łowić ryby, więc tutaj dla wędkarzy jest też fajnie, bo można łowić, yy, tak, jak poszedł, to poszedł, tak.
Tak, bardzo. I dla żon wędkarzy też fajnie jest. Jak poszedł, to poszedł.
No, są, są te zapory ze słodką wodą, jest morze, więc tu jest dla wędkarzy faktycznie bardzo fajnie.
Święty spokój.
Coraz, to znaczy z takich jakichś jeszcze innych uwag, coraz częściej słychać jednak mowę polską, jak się chodzi tutaj, spaceruje po Pafos, czyli więcej, znacząco więcej jest turystów z Polski. Tak jak znacząco jest mniej turystów z wiadomego kraju, no, z wiadomych powodów. No, cała Europa im zamknęła drzwi, na Cyprze to samo się odbyło. Także tutaj no, już tak za bardzo Rosjanie się, nawet jeśli są, to nie afiszują i siedzą cicho pochowani. E, no to co?
No co, no dzięki temu, że e, nie ma Rosjan, to są e, możliwości kupowania na Cyprze.
No tak, no, a, no właśnie, co się u nas na koniec, co się u nas zmieniło? No, proszę Państwa, no generalnie, aha, założyliśmy przede wszystkim, mamy swu, swoją grupę, która się nazywa Mój Cypr na Facebooku, zapraszamy serdecznie. Tam zawsze możecie zdobyć najświeższe informacje i zadać pytania, jeśli Was coś interesuje. Ludzie się pytają o hotele, o transport, o różne, przeróżne rzeczy, to zapraszamy. Mój Cypr, tak. No i, i e, poważnie się zajęliśmy tutaj handlem e, nieruchomościami. Nasza strona nazywa się domy cypr kropka p l. Eee, mamy podpisane umowy z wszystkimi liczącymi się deweloperami w rejonie Pafos i w rejonie Ayia Napy Protaras. Także ewentualnie serdecznie zapraszamy. Eee, możecie dzięki nam, e, przez nas e, kupić nieruchomości z rynku pierwotnego i wtórnego. No to co, chyba już dalej nie będziemy Państwu nudzić, no.
Nie, nie będziemy Państwa nudzić. Przyjeżdżajcie sami.
Przyjeżdżajcie, zobaczycie, jak to, jak ten Cypr smakuje, jak się go je.
Tak.
Jest fajny, jest fa-, jest inny, absolutnie inny, ludzie są zupełnie inni, o innej mentalności, ale da się, Cypr się da pokochać, a ludzi da się polubić. To co?
No to żegnamy się.
To chyba dałem dzisiaj nawet Ines pogadać trochę.
Tak, dałoś ty mi pogadać, na pewno.
No, to wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
<laughs>
No, na razie, cześć.
Na razie, do widzenia. Pa, pa.